Teraz czas na rugby. W planie meczów Ekstraklasy Juvenia Kraków miała do rozegrania spotkanie z Ogniwem Sopot.
Rytualny taniec, którym reprezentacja Nowej Zelandii w rugby rozpoczyna swoje mecze, wewnętrzny sparing zespołu Juvenii, to wszystko, co można było dziś pokazać krakowskiej widowni w zamian za nieodbyty ligowy mecz Juvenii z Ogniwem Sopot. Goście nie mieli zamiaru podróżować z jednego końca Polski na drugi, ale można to było załatwić w bardziej cywilizowany sposób.
Wczoraj późnym wieczorem dowiedzieliśmy się, że drużyna Ogniwa do nas nie przyjedzie. Najpierw był telefon, potem faks, ale było to już zdecydowanie trzy tempa za późno, żebyśmy mogli cokolwiek zrobić, żeby uniknąć kosztów. Także koszty związane z organizacją zawodów tak czy inaczej musimy ponieść. Jest to przykre dla chłopaków, dlatego że oni się zaangażowali, dlatego że wiedzą, że publiczność chce ich oglądać. Rzadko to miało miejsce w tej rundzie. Liczymy, że sporo ludzi dzisiaj jednak przyjdzie na nasz stadion. Tymczasem mecz po prostu nie odbędzie się.
Juvenia otrzymała więc przy zielonym stoliku walkowerem 5 punktów i do play-off przystąpi z trzeciego miejsca.
My jedziemy na pewno nad morzem, gramy albo z Arką, albo z Lechią. Tak jak dzisiaj tabela wygląda, to gramy z Arką, aczkolwiek jutro jest mecz Gdańskiej Lechii. No, jak widzimy po dzisiejszym przykładzie, dzieją się dziwne rzeczy, więc nie jestem w stanie <laughs> powiedzieć, czy to będzie na pewno mecz z Arką. Na pewne jest to, że jedziemy nad morze, że gramy tam w półfinale, jest to duży sukces i pewne jest to, jeśli chodzi o nas, że nie jedziemy tam w roli faworyta, ale nie jedziemy tam tylko po to, żeby zobaczyć polskie piękne morze.
Juvenia Kraków, tak jak Ogniwo Sopot, nie należy do kryzysów, ale walkowerem meczu nie odda.
Już nam brakuje pieniędzy, żeby tam pojechać, mogę to powiedzieć jako prezes klubu, jako trener, koordynator, natomiast nie ma możliwości, żeby taka sytuacja zaistniała, że my nie pojedziemy.
Jutro poznamy półfinałowego przeciwnika dla Juvenii Kraków. Gra się tylko jedno spotkanie. Jedno też graniczy z pewnością. Wynik tego meczu rozstrzygnie się na boisku.
Dla Juvenii tak, ten sezon jest sukcesem, kiedy było wsparcie sponsora. Naprawdę Juvenia trenowała i grała znakomicie. Teraz ma, jak widzimy, problemy, ale zakończy na pewno rozgrywki honorowo. Za to kłaniamy się nisko prezesom, trenerom i zawodnikom Juvenii Kraków.